Przechodzimy do kolejnej grupy zagadnień w Excelu, do narzędzi zwanych narzędziami danych. Część z tych narzędzi już omawialiśmy wcześniej. Są to narzędzia takie jak tekst jako kolumny, sprawdzanie poprawności danych. Tutaj na tym pliku spróbujemy sobie omówić konsolidację danych. Jest to takie narzędzie w Excelu, które, jak sama nazwa wskazuje, pozwala konsolidować dane, które są na przykład w kilku arkuszach albo w kilku różnych plikach. Konsolidować, czyli zbierać te dane, razem podsumowywać, podliczać, wyliczać średnią, maksimum i tak dalej, tworząc jednocześnie jedną dużą tabelę, która pobiera dane właśnie na przykład z trzech różnych plików Excela. Mam otwarty arkusz konsolidacja, arkusz w pliku konsolidacja w folderze z naszymi szablonami. Dodatkowo mam otwarte trzy pliki: budżet trzeciego oddziału, budżet pierwszego oddziału i budżet drugiego oddziału. Te trzy pliki również są w folderze z szablonami. Na podstawie właśnie tych trzech plików spróbujemy sobie omówić konsolidację. Widać, że te trzy pliki są bardzo podobne, tylko że mają inne wartości. Pierwszy oddział, drugi oddział, trzeci oddział. Spróbujemy te dane razem zsumować w jedną dużą tabelę. Stawiamy się na pustym arkuszu, wchodzimy sobie w zakładkę dane. Po prawej stronie mamy konsoliduj. Klikamy sobie. Otwiera się okienko konsolidowanie. Na samej górze musimy wybrać funkcję. Funkcję, którą będziemy te dane podliczać. Widać, że tutaj jest zestaw kilku funkcji standardowych w Excelu typu suma, średnia, licznik, maksimum, minimum, iloczyn, wariancja, odchylenie i tym podobne funkcje. W naszym przypadku chcemy sumę. Biorę sobie sumę, odwołanie. Niżej muszę pozaznaczać zakresy danych, które będę chciał konsolidować. W naszym przypadku są to zakresy w tych trzech plikach. Budżet oddziału pierwszego, drugiego, trzeciego. Klikam sobie na ten kwadracik i przechodzę do pliku budżet trzeciego oddziału. Zaznaczam całą tabelę, klikam na ten kwadracik i klikam na dodaj. Potem klikam znów na kwadracik, przechodzę do następnego budżetu, budżetu 2, zaznaczam cały zakres danych. Znów klikam na kwadracik i na dodaj. Te oddziały widać, że one się tu dodają, te odwołania. Dalej klikam jeszcze raz na kwadracik i pozostał mi budżet pierwszego oddziału. Więc otwieram sobie plik budżet pierwszego oddziału i zaznaczam znów całą tabelę.
Klikam dodaj. Dodałem trzy odwołania, na podstawie których chcę stworzyć właśnie tabelę, która będzie konsolidowała mi te dane w tych trzech skoroszytach. Niżej mamy jeszcze użyj etykiet w. Górny wiersz, lewa kolumna. W naszym przypadku lewa kolumna to są właśnie etykiety. To są nagłówki, tekst. Górny wiersz podobnie. Górny wiersz to są nagłówki, one są w każdej tabeli takie same. Te nagłówki mają być niepodsumowywane, one są sztywne, one są sztywnym tekstem. Więc w naszym przypadku oczywiście zaznaczymy, że górny wiersz i lewa kolumna tych zaznaczonych zakresów konsolidacji to są właśnie nagłówki, nagłówki etykiet. Dodatkowo mamy przycisk utwórz łącze z danymi źródłowymi. Bardzo fajna i przydatna rzecz, bo przy zaznaczeniu tej opcji, u nas oczywiście ją zaznaczamy, zobaczymy, że stworzy się tak naprawdę łącze do tych plików. Będziemy mieli podgląd do tych plików źródłowych i automatycznie, jeżeli w tych plikach źródłowych coś się zmieni, automatycznie w naszym pliku tym konsolidacyjnym również to się zmieni. Dlatego to oczywiście zostawiamy zaznaczone i klikamy OK. Widzimy, że powstaje duża tabela z właśnie podsumowaniem tych trzech plików: budżet pierwszego oddziału, budżet drugiego oddziału, budżet trzeciego oddziału. Do tego pojawiają się plusy po lewej stronie. Pojawia się konspekt, jak na przykład rozwinę sobie plus z książek. Widać, że mam tak, sprzedaż, budżet pierwszego oddziału, drugiego, trzeciego oddziału. Tutaj pod tymi komórkami są właśnie odwołania do tych plików. Jak na przykład jestem w tej komórce C3, widać na górze, że to jest wartość z pliku o nazwie budżet pierwszego oddziału .xlsx, z arkusza szczegóły z komórki B4 i tak dalej. Widać, że on tu zrobił odwołania. Do tego oczywiście tutaj jest suma tych trzech komórek wszędzie. Widać, że wszystko jest powyliczane funkcjami, jednocześnie właśnie zaznaczając to łącze do danych źródłowych mamy podgląd, dlaczego te wartości są takie, a nie inne. To są po prostu odwołania z tamtych komórek z plików. Bardzo przydatna rzecz, konsolidacja. Widać, że tak naprawdę to wszystko można było oczywiście zrobić ręcznie, na piechotę, jakimiś funkcjami, przeciąganiem, ale to narzędzie konsoliduj pozwala w bardzo szybki sposób skonsolidować kilka plików w jeden duży i przy tym na przykład podsumować albo podliczyć średnią, licznik. Tych funkcji jest kilka. Przy okazji, jeżeli zaznaczymy sobie, żeby utworzył łącze z danymi źródłowymi, pojawia się konspekt i mamy tak naprawdę odwołania do tamtych plików. Jeżeli w tamtych plikach coś się zmieni, automatycznie też to nam się tutaj zmieni. W tym przypadku te nasze trzy tabele, które konsolidowaliśmy, one miały identyczny układ, ale zaraz zobaczymy, że te tabele, które konsolidujemy, nie muszą mieć tak naprawdę identycznego układu, mogą mieć inny układ, wtedy też to narzędzie konsoliduj zadziała i też zadziała tak naprawdę w bardzo dobry, sensowny sposób. Zaraz to zobaczymy. Przed tym jeszcze Pokażę jedną rzecz. Otóż teraz zaznaczyliśmy, żeby utworzyła się konsolidacja z łączem do danych źródłowych. Ustawię się niżej i zrobię to samo, tylko że bez tego łącza. Zobaczymy, jaka jest różnica. Wchodzę jeszcze raz w dane, w konsoliduj. Te trzy odwołania są zapamiętane, więc je zostawiam. Etykiety, górny wiersz, lewa kolumna również zostawię. Odznaczę, żeby nie tworzył łącza z danymi źródłowymi. Jeżeli klikniemy OK, wyniki się zgadzają. Widać, że to są te same dane, czyli on też sobie podsumował konkretne komórki. Z tym, że teraz jak kliknę sobie na przykład na komórkę C62, no to widać, że to jest po prostu zwykła wartość. To znaczy nie widać, dlaczego jest akurat taka wartość. Tutaj, jak klikam sobie na 71 205, no to widać, że to jest suma C3, C5. Rozwinę sobie to i widzę, co to jest komórka C3, C4, C5. Są to odwołania do poszczególnych plików. Tego w tym przypadku nie widać, więc oczywiście, jeżeli zaznaczamy sobie, żeby tworzyło się łącze z danymi źródłowymi, uzyskujemy dużo fajniejsze zestawienie, bo mamy jak gdyby podgląd do danych źródłowych. Tutaj, jeżeli nie zaznaczymy tego łącza z danymi źródłowymi, dostajemy same gotowe, gotowe, gotowe wyniki.